Dzień dobry, chciałbym Państwu przedstawić auto marki B M W seria trzy, wersja G T z dwa tysiące osiemnastego, dwa litry diesel, sto dziewięćdziesiąt koni, bardzo dobra, sprawdzona jednostka, przebieg siedemdziesiąt siedem tysięcy, udokumentowane, historia sprawdzona w Cepiku, historia pojazdu, wykupiłem raport autobazy, auto zostało sprawdzone miernikiem. Oczywiście jeszcze auto zostało sprawdzone w serwisie B M W. Posiadam na to wydruki. Auto jest doinwestowane. Bardzo ładne, posiada dziewiętnastocalowe felgi z nowymi oponami zimowymi. Po serwisie filtrowo-olejowym. Na tą chwilę zero wkładu. Opłacone jest P C C, wystawione faktury w V A T marży na auto. Auto godne polecenia. Wsiadać, tankować, cieszyć się z jazdy. Swoim wyglądem auto naprawdę bardzo przyciąga uwagę na drogach. Zadbane, uszanowane. Zapraszamy do kontaktu. Family Cars, Nowe Gulczewo, koło Płocka.